Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sznoruwa i wracamy powiedzmy mniej więcej z serią gry, w które warto zagrać. Dziś prawdziwa perełka, którą właśnie dopiero niemalże po wczoraj, jeśli się nie mylę, znalazłem. I jest to um, gra z klimatów, z serii, można powiedzieć, e, którą powinniście kojarzyć. E, mianowicie jest to Stalker, e, lecz niezwykły, a Lost Alpha właśnie, zapomniało mi się. Wybaczcie, że tak po prostu zaczynam w jakiejś piwnicy, ale mm, właściwie to nie chciałem was tutaj przepuszczać przez ten cały samouczek, który jest po prostu nudny, w którym nic się nie dzieje i tak dalej. Mm, tutaj możemy zauważyć już dosyć ładną grafikę, ale do tego jeszcze przejdziemy. Zaznaczę, że gra jest darmowa, więc możecie ją, możecie ją sobie obczaić, to znaczy pobrać się z linku, który macie na dole. Możliwe, że inne linki działają, w których gra jest w całości. Ja pobrałem z takiego i taki też wam daję, żeby nie było, gram właśnie na takim. Więc sobie tutaj zagadamy na chwilę do Wolfa. Wtajemniczę was pokrótce, o co chodziło w misji, którą właśnie wykonuję.
Guys, I'm sending someone your way, so wait.
Nasz tutaj ziomuś, który jest gdzieś tutaj, pozwólcie, że go tutaj jeszcze poszukam.
You may attack if necessary.
On mieszka w tym bunkrze tutaj, to znaczy to jest ten, jakby go tutaj nazwać, magazynier, coś, coś ktoś, nie wiadomo. W każdym razie ten ktoś, który mieszka w tamtej dziurce, jeśli ktoś gra w Stalkera, to kojarzy. Jest to taki nasz zleceniodawca. Ogólnie w grze chodzi oczywiście o to, że zostaliśmy odnalezieni właśnie przez niego, czy przez jego ludzi i nie wiadomo co robiliśmy, kim jesteśmy i tak dalej. W sumie niewiele pamiętamy. Zostaliśmy nazwani Strielok, jeśli się nie mylę, o ile to nie jest nasz wróg. Strelok to jest nasz wróg. To nie wiem, nie wiem, bo wydaje mi się, że Strielok właśnie zostaliśmy nazwani my, ale możliwe, że się mylę. Wybaczcie, że tutaj mi po prostu promienie światła padają, ale niestety próbowałem to zakleić w niezbyt inwazyjny sposób, przyklejając do fragmentu elementu ściany między oknami dachowymi kawałek kartki, ale niestety spadła. I tak, co rzuca nam się w oczy, jeśli oczywiście graliśmy już w Stalkera? Poprawiona grafika, możliwość widoku z drugiej osoby, jeśli się nie mylę, to w pozostałych częściach tego nie było. Dodatkowymi feature'ami są takie, feature'ami chyba dobrze użyłem tego słowa, jeśli nie, no to najmocniej przepraszam. Jest tutaj również wprowadzona możliwość jazdy samochodami, pojazdami, co wiąże się również z koniecznością tankowania na bieżąco właśnie baków w pojeździe. Jeśli są tutaj niewielkie spadki klatek, najmocniej mi wybaczcie, ale niestety Miris nie ogarnął gry i jak wiadomo, Miris lubi się pogryźć czasem z grami i po prostu y, nam poklatkować. Tutaj widzimy sobie siedzą nasi y, towarzysze. Weźmiemy sobie, włączymy latarkę. Ogólnie y, trzeba przyznać, że gra naprawdę wygląda o wiele, o wiele ładniej niż na przykład y, Czarn- z Stalker Cień Czarnobyla, jeśli się nie mylę, bo w Zew Prypeci nie miałem okazji zagrać. Um, wow, przywiesiło, ale to mam nadzieję, że to tylko pojedynczy lag wgrywający mapę. Oby tak właśnie było, ponieważ tutaj nie chcemy właśnie się narażać na jakiekolwiek spadki klatek, ponieważ nie o to nam tutaj oczywiście chodzi. Myślę, że to faktycznie tutaj się teraz mapa dogrywa i myślę, że jeśli już się dogra na dobre, no to wszystko będzie cacy. Gra naprawdę wygląda niesamowicie. Oczywiście nie są to najwyższe również yy, detale, tylko to są jakieś wysokie przemieszane z takimi jakimiś, no to po, powiedzmy, że uznajmy, że to są po prostu wysokie. Gra jest kom, kompletnie darmowa, ponieważ została stworzona przez społeczność gry Stalker na silniku również tej gry, tylko że została stworzona w nieco inny sposób. Język dostępny, języki właściwie dostępne w grze, jeśli się nie mylę i jeśli dobrze pamiętam, to był to angielski, niemiecki, włoski i rosyjski. Niestety bez polskiego, no bo gra nie została stworzona przez Polaków.
Ну, сейчас я выдам.
Tutaj mamy pięciu lub sześciu bandytów w obozie, z którymi zaraz będziemy musieli się rozprawić. Tutaj na zwiat wypuści jednego ze swoich, ponieważ jeśli by tego nie zrobił, musielibyśmy to zrobić sami, to znaczy bylibyśmy bardziej skazani na takie, wiecie, YOLO i, i te sprawy, po prostu tam wpaść na, na oślep.
Men, Wolf here sent us some support along with the order to attack. Time to move on and be here.
W grze co mi się podoba, jest po prostu, <laughs> najważniejsze chyba jest to, że jest za darmo faktycznie i jest, jakby nie patrzeć, pełnoprawnym dodatkiem do Stalkera, ponieważ opowiada, jeśli się tutaj nie mylę, o tym, co się działo przed znalezieniem, to znaczy przed tym wszystkim, przed wszystkimi wydarzeniami z kolejnych części, jeśli się nie mylę. Jeśli dobrze też pamiętam, no ale nie wiem tak naprawdę jak to było. I co wam muszę tutaj powiedzieć? Musicie uważać, ponieważ optymalizacja gry jest taka, powiedzmy, taka, taka C dwa na dziesięć, ponieważ... Yy, aha, teraz pewnie się cutscenka, no właśnie, załączy.
Ah, we were starting to think you fell in an anomaly, dog.
Pozwólcie, że ja tutaj jeszcze spróbuję jakimś cudem zmniejszyć yy, głośność. Myślę, że może się to nie udać. Yy,
Doggy.
no, może się to nie udać, niestety to była najniższa jaka jest, więc będziecie musieli to jakoś przeboleć. Po prostu postaram się tutaj przysunąć sobie jak najbliżej mikrofon, ponieważ ściszałem to, ale jest to podobnie jak z Red Crucible dwa. Dźwięki są po prostu głośne.
I'd never give you that kind of pleasure. Anyways, you've got the package?
Zresztą ja sobie zobaczę, czy ja nie mam tutaj za bardzo podgłośnionego.
Yes, right here.
Nie, myślę, że jest spoko.
It makes my blood turn cold, so keep it in its container.
To znaczy, tak jak powinniście wy to słyszeć, więc jesteśmy mniej więcej na równi.
You take it to the client as we agreed, and our contact will give you your pay once It all checks out. Any questions?
Dobra, niech oni sobie może pogadają.
No. Knowing the client, I'll make this short. He's impatient as a raging pit bull.
Telefon przy okazji odłożę.
Oh, I wonder what he'd say if he heard that coming out of your mouth. Spare me the details. See you around. What the hell?
No i tutaj zorientowali się jakimś cudem oczywiście, że jesteśmy na ich terenie. Mm. Znaczy to było takie what the hell, ale oni się od razu tutaj nie orientują, co się właściwie odpierdziela. Mm, gram na najłatwiejszym poziomie, żeby nie było, gdyby, gdyby ktokolwiek miał ochotę mnie tutaj podejrzewać czy cokolwiek innego. Włączymy sobie latarkę, ponieważ trochę mnie tutaj razi światło i po prostu no, ciężko jest mi tutaj cokolwiek dostrzec.
Приложил, гада!
O, o, dostał ładnie. Myślę, że na damage'a akurat...
Прижми его к земле! Не давай высунуть!
Chodź tu, cieciu malinowy. Kurczę, też... Mm, niez, niezbyt fajnie, że mamy tutaj bardzo mało amunicji, zaraz będziemy musieli jakieś ciało znaleźć.
Приложил! Приложил его!
Yy, może po prostu ja się stąd usunę. Sobie gdzieś tutaj poszukam innych przyjaciół do, do zabawy. Ojej, oj. Tutaj niestety siekają nas. Znaczy sieka właściwie jeden adwersarz. Yy, Gra jest naprawdę dobra i jest godna polecenia przeze mnie, według mnie, przynajmniej moim zdaniem jest godna polecenia, dlatego ja wam polecam, żebyście sobie obczaili. Łącznie waży osiem gigabajtów w rozmiarze R A R, trzeba pobrać cztery paczki, z czego trzy pierwsze ważą po dwa gigabajty i ostatnia sto sześćdziesiąt megabajtów, jeśli się nie mylę, ponieważ tak mi to mniej więcej wczoraj wyszło. Wybaczcie też jakieś tam krzyki na zewnątrz, ale wiadomo, słoneczko razi, jak zresztą widać, i dzieci się bawią. Kurczę, nie, nie mam czym naprawdę tutaj sobie tego w jakiś sposób przysłonić. No i tak jak mówiłem, próbowałem to zrobić, no ale niestety to wyszło tak, powiedzmy, półśrednio. Czy to był wróg, czy to był nasz? Wydaje mi się, że to był nasz, ale tak na wszelki wypadek, no właśnie, mogliśmy zobaczyć oczywiście. Latarka jest tak... O, to jest nasz. Weźmiemy wszystko. Weźmiemy sobie może strzelby, mamy dwa pociski. No i tutaj niestety nie pobalowali. A, jednak umarł. Najwyraźniej się chyba wykrwawił, nie jestem pewien. Podbiegniemy sobie do, nie, do niego tutaj nieco. Trzeba będzie też uważać, czy ktoś tutaj się jeszcze nie czai. Naprawdę, naprawdę polecam. Dla fanów właśnie jakiegoś takiego urbex exploringu oraz tego typu rzeczy. Jeśli lubicie sobie po prostu pograć w dobrych postapokaliptycznych klimatach, ponieważ tak jak wspominam po raz kolejny, gra jest kompletnie za darmo i trzeba z tego korzystać. Wow, to jest nasz na szczęście. Troszkę się, nie powiem, wystraszyłem. W ogóle tutaj wózek ten jeździ, co jest zabawne, ponieważ nie, nie sądziłem, że, że coś takiego się tutaj, że coś takiego będzie miało tutaj miejsce. Zobaczmy tutaj, co możemy sobie zrobić. Myślę, że to są pociski do pistoletu. No i świetnie, mamy wreszcie trochę amunicji. Możemy tutaj coś, coś powojować właśnie. Zaraz wrócimy do tych gości, którzy tutaj nam leżeli, ale pierw, tak jak mówiłem, tutaj spróbujemy się z kimś rozprawić. No i nie wydawało mi się, że to jest wróg. Nie wiem, czy to nie jest stacja Janów czasem, ponieważ oczywiście tutaj y, miejsca odnoszą się do prawdziwych, istniejących, przynajmniej w pewnej części, y, do naprawdę istniejących lokacji w zonie, y, w strefie wykluczenia, czy też jak zwał, tak zwał. No, tutaj gościu już odstrzelony. Myślę, że weźmiemy sobie jego karabinek. Weźmiemy wszystko też, co przy sobie miał. Potem najwyżej, jeśli będziemy mieli tego nadmiar najzwyczajniej w świecie, to sprzedamy. Jeśli chcecie z tego serię, to mówcie, ponieważ ja w sumie lubię te gry, takie gry. O czym już zresztą chyba mówiłem, a jeśli nie, no to mówię teraz. Tak więc myślę, że nie będzie problemu, żeby to sobie tutaj właśnie nagrywać. Ogólnie sterowanie może powiem. Sprintujemy na X-ie. Na X-ie sprintujemy, na M mamy mapkę i tam wszystkie informacje dotyczne, dotyczące właśnie tutaj jakiś... Kurde, muszę wywalić ten karabin. Albo nie mogę nawet. No nieważne, potem sobie posegregujemy te śmieci. Na razie bierzmy co popadnie. Warto napomknąć, że jeśli się nie mylę, im więcej nosimy, tym wolniej możemy biegać lub też tym wolniej, tym szybciej właśnie się męczymy. No więc tutaj trzeba naprawdę uważać z tymi śmieciami wszystkimi, żeby ich po prostu przy sobie za dużo nie mieć. Czy mogę to rozwalić? Nie, nie mogę tego akurat. No nie ma znaczenia. Ale naprawdę gra trzyma poziom i jest po prostu dobra. Weźmiemy sobie to wszystko, chyba nawet ten pistolet możemy sobie wywalić, mi się wydaje. One są wszystkie zresztą takiej samej chyba jakości. Wiecie co, wywalimy sobie ten i ten sobie też wywalimy i tutaj mamy granat, to sobie zostawimy, wódeczka też może zostać. Lornetka o wadze jakiejś tam. Te obydwie są takie same, więc no, wyrzucimy. Chociaż nie, może pójść na handel, więc... No zresztą mamy dopiero pół plecaka wypełniony, tak więc... No tutaj jest też gitarka, no i jest fajnie. Hmm, tutaj jest nasz człowiek. I tutaj gdzieś jest... Y...
Coś, co my powinniśmy znaleźć. Zaraz się tym zajmiemy, tylko moi drodzy, tutaj znowu wyrzucimy kolejnego Makarowa, jeśli się nie mylę. To są Makarowy, prawda? No, to znaczy nie jest napisane wprost, ale nie wiem, czy dlatego, że no M P... Viper pięć, no tutaj są podmienione nazwy. To jest Makarow najprawdopodobniej, ponieważ to jest typowy taki radziecki pistolet. Um, tak więc tutaj sobie chyba już zabraliśmy wszystko, co do zabrania mieliśmy. Przynajmniej nas interesującego. Um, no i okej. Hmm. Tutaj teraz pytanie, skąd i co zabrać? Szczerze nie mam pojęcia. Po tej drabinie też zbytnio wejść nie można. Latarka nam się powoli tutaj wyczerpuje. Nie wiem, co tutaj sądzić o tym. To znaczy nie tyle co sądzić, co, co sądzić o tym obiekcie, który nam jest tutaj potrzebny. Ponieważ on jest gdzieś tutaj na górze. Może jest na dachu? Cholera wie. A nie, bo tutaj jest kolejne piętro. A widzicie. Ja bym tutaj nie przypuszczał nawet. No i tutaj mamy prawdziwego takiego typowego stalkera. A i tutaj jest takie, powiedzmy, nie wiem, ko- korzenio, gówno, promienio, coś tam. Tak przynajmniej ja to sobie nazwę i nie wiem tak naprawdę, co to jest. Tutaj mamy mm, jakiś artefakt, no właśnie, zabrakło mi słowa. Mam nadzieję, że te głosy naprawdę nie są za głośne, ponieważ jeśli tak, no to będzie tutaj nie, nie, niezła lipa. Co do sterowania, myślę, że wszystko omówiłem. Sterowanie jest nieco podobne do C S a, ponieważ na, na Control kucamy, na Shift sz, idziemy wolniej. Tutaj jest jakieś... Tutaj jest coś bardzo promieniującego. When the character wears a radioactive artifact on his belt, one enters an area with a... Aha, możliwe, że my jesteśmy teraz zakażeni przez ten artefakt. Musimy go sobie sprawdzić, w jakim stopniu on jest radioaktywny. On jest w stopniu... Nie piszę tutaj, że jest jakiś bardzo radioaktywny i zresztą tutaj też po oddaleniu się już nie ma tej radioaktywności, więc no jest całkiem spoko. Myślę, że może być napromieniowana ta puszka, może coś być na górze napromieniowanego i to tak ostro, że tak grzeje. Ale szczerze nie mam pojęcia i nie zbadamy, to się nie dowiemy. Sobie tutaj na szybko tylko jakiegoś quick save'a walnę. No właśnie, game saved. No, jest zapisana. Tak więc co? No, raz się żyje, nie?
No i dobra, no jesteśmy na górze i co tutaj takiego strasznego jest? Tak naprawdę nie wiem, o co tutaj chodzi. To są chyba te puszki, to są chyba jakieś puszki, nie wiem, po paliwie radioaktywnym? Nie mam pojęcia. Na razie chyba coś mi się wydaje, że się nie dowiemy. I tutaj sobie możemy przejść. Tutaj coś jest kolejnego radioaktywnego, ale nie jestem pewien. Szkoda, że te czujniki Geigera tutaj też nie plumkają tak charakterystycznie jak te typowe takie, które mają na wyprawach do Czarnobyla. Byłoby, myślę, że ciekawiej, jeśli po prostu nie realistyczniej, ale też nie wiem, bo są na pewno różne typy tych czujników, no i <clears throat> z pewnością y, może to różnie wyglądać. Myślę, że szesnaście minut to wystarczająco. Znaczy, ma, jeszcze co do świata gry. Świat gry jest y, dość spory, nie będę ukrywał, że tutaj jest tego jakoś super mało. Tam mamy chyba Most Śmierci, jeśli się nie mylę. Tutaj mamy gdzieś na mapie, mogę wam tylko pokazać co najwyżej, jak to wszystko wygląda. Jesteśmy tutaj mniej więcej i tutaj jest cały ten, cały ten obszar fabryki, więc jako skalę możecie sobie to wziąć. To jest fabryka Rostok, nie wiem, czy jest taka naprawdę, ale no cóż, tutaj jest las. Myślę, że chodzi o, może chodzić przynajmniej o las czerwony. Tutaj mamy Great, Great Metal Factory, nie wiem, cokolwiek to jest. No, to znaczy wiadomo, że to jest jakaś, jakaś tam fabryka tego żelastwa. Tutaj jest garbage, czyli yy, po prostu złomowisko. Tutaj mamy Army Warehouses, czyli chyba koszary, można to tak chyba przetłumaczyć. Dead City, nie mam pojęcia, co to jest. Tutaj mamy radar, prawdopodobnie chodzi o radar Duga. Czarnobyl, czyli sama elektrownia, ponieważ tutaj chyba nawet jest... Nie, tutaj już jest Prypeć i tutaj jest chyba ten plac główny. Tutaj chyba mamy samą elektrownię, tak? Czy nie? Czy nie mam pojęcia nawet. Tutaj jest ten radar, może to jest sarkofag. Szczerze nie powiem wam, ponieważ nie byłem tutaj nigdzie praktycznie. I tak jak mówiłem wczoraj, rozpocząłem dopiero przygodę z grą. Ale coś czuję, że może mnie wciągnąć. W odróżnieniu od poprzedniej części, ponieważ można było po prostu dostać palpitacji, palpitacji serca, nie wzroku. Ale nie palpitacji, tylko po prostu oczopląsu i zeza, ponieważ broń była praktycznie tak przycelowana do twarzy, no i nie było jak grać, tak więc no tutaj mamy jeszcze Concrete Factory, tutaj są jakieś zakłady chyba, bo nie jestem pewien, Lenina. No i tutaj mamy samą Prypeć, która to mnie będzie interesowała i do której będę się chciał kiedyś na pewno wybrać. Tak więc cóż, mam nadzieję, że wam się gra spodoba. Jeszcze raz przypominam, jest darmowa, więc możecie sobie za darmo ją pobrać w opisie. Musicie sobie tylko po kolei odznaczać, które party chcecie pobrać. Tak jak mówiłem, mniej więcej waży wszystko sześć gigabajtów z kawałkiem, po rozpakowaniu jakieś osiem, nie jestem pewien. No i po instalacji, instalacja wymaga szesnaście gigabajtów wolnego miejsca, ale ile tak naprawdę jest, to jeszcze nie sprawdziłem i W każdym razie bądźcie pewni, że to jest coś koło dziesięciu gigabajtów przynajmniej. A jeśli no to jakieś tam tutaj z plusem lub minusem. W każdym razie mam nadzieję, że wam się podobało. Piszcie w komentarzach, jakie gry, o jakich grach wy słyszeliście lub jakie gry znacie, w jakie gracie i według was są godne polecenia, a mało osób w nie gra lub mało osób o nich słyszało. Tak więc zapraszam was do komentowania jeszcze raz, oceniania i ewentualnego subskrybowania mojego kanału. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!